Pani pytania firma Bikotek, słucham.
Dzień dobry, Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. Ja chciałam z Aleksandrą Wojnarowską rozmawiać.
E, rozumiem. To chwileczkę już pani podaję panią Aleksandrę. A jeszcze raz mogłabym prosić, z kim rozmawiam?
Mhm, dobrze. Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska.
Dobrze, już moment.
Dobrze, dziękuję.
Wojnarowska, dzień dobry.
Dzień dobry, Karolina.
Halo?
Dzień dobry, Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. Nie wiem, coś, jakieś zakłócenia są. Ja chciałam się dowiedzieć, czy jakie zioła można u Państwa sprzedać? Jakie Herbapol Lublin?
Ja nie mam... Y, ja bardzo przepraszam, ale ja nie mam pojęcia, y, jakie zioła Herbapol Lublin. Nie mam pojęcia, z kim rozmawiam i o co chodzi.
No ale weszłam, no ale weszłam na stronę i tutaj widzę, że, że jest napisane, że rozpoczął się sezon zbierania ziół.
No tak, bo my jesteśmy gazetą i y, jesteśmy gazetą i publikujemy informacje.
No to, no to chciałam uzyskać tę informację, jakie Lublin po prostu zbiera zioła. Jakie Herbapol Lu, Lu, no bo przecież tutaj reklamujecie na stronie internetowej.
No to proszę. No to proszę wysłać.
No ale co mam wysłać? Nie rozumiem.
No i no informacje, pani powiedziała, że chce pani wysłać informacje, tak?
Nie, proszę panią, ja chciałam od pani uzyskać informację, jakie zioła zbiera Herbapol Lublin i jak ten sezon wygląda, jak to w ogóle się tutaj no, ma na, na rok obecny. Co zbiera?
Proszę pani, niestety nie mam tych, nie mam tych informacji, nie mam informacji, które Herbapol Lublin zbiera zioła.
Co zbierają?
Mogę panią skierować do Herbapolu, żeby pani się w Herbapolu dowiedziała, co Herbapol dokładnie zbiera. Hmm?
No to proszę, proszę taki numer telefonu, bo, bo tutaj wprowadzacie po prostu ludzi, w mylną informację wysyłacie w internet i, i tutaj mi się wyświetla, ja szukam kursu dla zbieracza ziół, a tutaj mi się wyświetla Herbapol Lublin, sezon rozpoczęty i, i zbierają zioła, ale chcę wiedzieć, jakie zioła zbierają.
Mhm. To musi pani zadzwonić do Herbapolu Lublin. To jest informacja prasowa Herbapolu Lublin. My jesteśmy wydawcą, więc jakby na podstawie informacji, które Herbapol przekazał, te informacje publikujemy. Jeśli pani chciałaby się dowiedzieć więcej,
No to, no to jakie, no to chcę wiedzieć, jakie informacje Herbapol Lublin wam przekazał.
no właśnie te, które pani przeczytała.
No, że co, że zbierają zioła?
No.
No chyba pani żartuje sobie.
Co, Herbapol, znaczy nie, Herbapol nie, nie, nie skupuje się, tak? I twierdzi pani, że ta informacja jest fałszywa?
A ja nie wiem, no ja próbuję się od pani dowiedzieć, skoro pani wydaje w gazecie jakiś, jakiś tutaj, no, jakąś notatkę wydaje i, i przekazuje to, tą informację na chwilę obecną y, mieszkańcom Polski, no to chcę się dowiedzieć, jakie pani ma wiadomości na temat ziół.
Mhm. E, proszę pani, my jesteśmy wydawcą, otrzymujemy od producentów informacje prasowe, więc y, bazujemy na informacji, którą przekazano Herbapol Lublin. Jeśli pani ją neguje i uważa pani, że oni tego nie robią, to proszę o maila, dobrze? Ja to sprawę skonsultuję i wyjaśnimy tę sprawę. Co jest w tej informacji fałszywego?
Myśli pani, że ja mam, że ja mam, ale myśli pani, że ja mam czas, żeby wysyłać maile, czy Herbapol Lublin skupuje, czy nie skupuje?
Hmm?
Ja się próbuję dowiedzieć od pani, czy pani ma taką informację, jakie zioła skupuje Herbapol Lublin. Skoro pani jest wydawcą gazety i pani szumnie ogłasza, że rozpoczął się zbiór ziół w Herbapolu Lublin.
No, no, to informację to przekazali mi specjaliści od Herbapolu. Mam prawo podejrzewać, że oni nie, nie, nie kłamią, skoro mi przekazali tą informację, prawda?
No ale jaką inf...
Na to, taką ma podstawę, bo mhm, to tą informację, którą pani przeczytała, więcej żadnej informacji nie mam. Dokładnie dostałam taki komunikat z Herbapolu, ufam im, współpracujemy, więc wierzę, że to jest prawdziwa informacja. Jeśli pani uważa, że to jest fałszywa informacja, to musimy tę sprawę wyjaśnić.
Mhm.
Bardzo pani dziękuję za kontakt, bo to jest bardzo cenne, że pani do nas zadzwoniła, tylko ja muszę, zaraz sobie sprawdzę, czy jeśli, jeśli, jeśli to jest informacja kłamliwa.
Mhm. Mhm. No ja też bym prosiła o ten, o ten numer telefonu do tego Herbapolu, bo ja tutaj, wie pani, no jestem zielarzem, technikiem farmacji, jestem Polką przede wszystkim i weryfikuję wszystkie informacje na temat zbioru ziół.
Mhm. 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 Mhm.
I rozmowy są nagrywane, puszczam to na YouTubie, znajdzie pani, nie, niekoniecznie tą rozmowę, ale inne rozmowy znajdzie pani na YouTubie, bo ja już mam dosyć tego zakłamania wokół ziół.
Dobra. Mhm.
Więc prosiła, prosiłabym ten numer tele, telefonu do Herbapolu Lublin i ja chcę się dowiedzieć, jakie zioła zbiera, od kogo kupuje Herbapol Lublin.
Bardzo się cieszę, że pani mnie poinformowała, pani dobrze. Proszę pani, skoro pani ma czas publikować coś na YouTubie, pani ma czas nagrywać te informacje i pani ma czas te, temu się poświęcać, to jest, ja bardzo się cieszę, że pani zajmuje się tym zawodowo, więc ja bardzo pani proszę o maila, bo ja nie wiem, z kim rozmawiam, nie mam pojęcia, kim pani jest, <laughs> nie mam pojęcia, <laughs> o, dlaczego pani ze mną rozmawia i co pani chce nagrać, więc jeśli pani mi napisze maila, w którym się pani przedstawi, kim pani jest i kogo pani reprezentuje, niestety nie będę pani więcej informacji udzielała.
Siebie reprez... Proszę panią, ja już pani, ja już pani odpowiedziałam.
<laughs>
Karolina z rodu Biskupiak, po mężu Mądrawska. I tutaj znajdzie mnie pani na Facebooku, na YouTubie, trafne ziółko, zbieracz y, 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 ziół, rolnik, y, technik farmacji. Y, nie wiem, co jeszcze pani chce usłyszeć. Co ja mam pani w tym mailu pisać?
No, No musi mi pani dać mi kontakt, ale przecież to nie może cokolwiek mi powiedzieć.
Przecież już pani wszystko? Nie, proszę sobie zapisać numer telefonu, ja nie mam czasu na maile.
<laughs>
Proszę mi podać numer telefonu do tego Herbapolu, który udzielił pani takiej informacji. Może pani sobie mój numer, ja już pani przedyktuję mój numer telefonu. Ja nie jestem anonimowa. Ja nie jestem anonimowa.
Bardzo się cieszę. To nie mi pani, to nie mi pani przedyktuje ten numer, ja się do pani odezwę, dobra?
Nie, ja poproszę najpierw ten numer do tego Herbapolu.
No ale przecież, proszę <laughs> pani, ja nie jestem w stanie pani powiedzieć, ale ja, proszę pani, nie będę pani udzielała informacji żadnej przez telefon, tym bardziej, że pani mnie nagrywa i pani chce mnie pani wrzucić na YouTube.
No ale co no?
Absolutnie. Ta, ta informacja mnie zmroziła teraz, bo wcześniej pani tego nie powiedziała. <laughs> Na początku naszej rozmowy pani tego nie powiedziała, dowiedziałam się tego w trakcie.
A to jest jakaś tajemnica? A to jest jakaś tajemnica, proszę panią?
Oczywiście, że... Proszę pani, oczywiście, że to nie jest żadna tajemnica, ale dzwoni pani do mnie, jakby chciałabym wiedzieć, z kim rozmawiam, chciałabym, żeby pani do mnie napisała maila, dobra?
Nie, żadnych maili, żadnych, dopóki się nie dowiem, co zbiera Herbapol Lublin i dlaczego wprowadzacie ludzi w błąd.
Oczywiście, że pani przekaże takie informacje, to nie ma, to nie jest żadna tajemnica.
No, tak najlepiej. Tak? Na...
Herbapol Lublin, słucham.
Dzień dobry, Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. Ja, proszę panią, chciałam się dowiedzieć, jakie zioła zbiera Herbapol Lublin.
E, Podam pani numer do działu skupu, dobrze?
Dobrze.
osiem jeden pięć osiem pięć
Tak. pięć osiem pięć, tak.
mhm, trzydzieści
Tak.
osiemdziesiąt sześć.
osiemdziesiąt sześć. Dobrze, dziękuję pani bardzo.
Dziękuję.
My nie sprzedajemy takich pokrzywy, tylko robimy konfekcjonowanie. Herbapol Wojcowice, słucham.
Dzień dobry, Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. Ja chciałam się dowiedzieć, jakie zioła skupuje skup w Herbapolu Lublin.
A gdzie pani mieszka?
A to nie, a czy to jest ważne?
Tak, bo my jesteśmy w województwie lubelskim.
No ale to nie mogę suszonych ziół na przykład do was dostarczyć?
Może pani.
No to chciałam wiedzieć, jakie skupujecie zioła i w jakiej cenie.
Tylko... Aha, cena. Ziele skrzypu
Tak? I jaka cena jest ziela skrzypu?
dziewięć złotych.
Mhm. I co jeszcze bym mogła dostarczyć?
A co pani zbiera? Ja nie wiem, co w tej chwili pani może zbierać. Krwawnik, ziele krwawnika siedem złotych.
Mhm.
I ziele rdestu po siedem złotych też.
Mhm. A pozostałe zioła takie jak dziewanna na przykład, jak pięciornik gęsi.
Nie.
Y, nie, nie, nie skupujecie tego?
Nie.
Mhm. Mm. Czyli rozumiem, że tylko te trzy zioła skupujecie.
Na obecny czas to uważam, że to tylko te są, chyba że pani coś innego ma.
Mhm. A brzozę na przykład? Pokrzywę?
Pokrzywę tak, pokrzywę jeszcze tak.
Mhm. Jaka jest cena pokrzywy?
Liść, liść pokrzywy,
Mhm.
suszony,
Mhm.
dziewięć pięćdziesiąt.
Mhm. Za kilogram.
Tak.
Mhm. A ile, a ile później jest w sprzedaży taka pokrzywa?
My nie sprzedajemy takiej pokrzywy, tylko robimy konfekcjonowanie.
Mhm. Mhm. No dobrze. Dobrze, to dziękuję panu bardzo i wszystkiego dobrego.